Dzień dobry, witajcie bardzo serdecznie w odcinku, który łączy Five Nights at Freddy's i Among Us. Więc Five Nights Impostor, tak się gierka zwie. Lecimy, zostawcie łapkę, mamy noc pierwszą i będziemy musieli śledzić impostora. Jak widzicie, tutaj mamy drzwi, będziemy musieli je zamykać. Sprawdźmy sobie kamery. Ok, ja jestem tutaj, tu mamy storage, nawigację, engine. Sprawdźmy kamery. Gdzie jest nasz crewmate? Coś go nie widać. O, tu jest, był. Przegapiłem go. O, o. Co jest, co jest? Musimy uważać. Cały czas muszę patrzeć na te drzwi, żeby je potem użyć. Okej, passage. Jest w passage, to jest gdzie? Okej, cam 1 jest tu. A która to była kamera? Dobra, cam 7, cam 8. Gdzie on jest? Słuchajcie, nie widzę go. Oj, żeby mnie tu nie zjadł. Cam 1 był, cam 1 tutaj. Okej. Na razie jakoś żyjemy, ale co to za życie, nie? Dobra, okej. Zostawcie lajka, jeżeli odcinek wam się spodoba, bo ja nie chcę tutaj, wiecie, żeby mnie wystraszył ten gość. Sprawdzamy drzwi, czy on tu czas jest w cam 1 dalej. Okej, gdzie się teraz udał? O mój Boże. I którą mamy godzinę? Pierwsza. Pierwsza jest dopiero. Okej. Żeby nas tutaj czasem nie zaskoczył i nie zjadł, bo... O. Okej, jest tutaj, w nawigacji był. To on się udaje do mnie. Możemy użyć trackera. O kurka. Idzie do mnie. Oj, oj, oj. No nie. On się tu gdzieś pojawi, coś czuję. Jestem pewien, że on tu przyjdzie. Lada moment się tu pojawi. Na bank. Musimy drzwi zamknąć w razie czego. Okej, czekamy. Matko święta. O nie. Zamykamy drzwi. Okej, dobra. Jesteśmy na razie bezpieczni. Sprawdźmy, gdzie on teraz się pojawił. O nie. Musimy poczekać. Tracker. Dobra, on znowu się tutaj do nas zbliża. No nie wierzę. Znowu idzie do góry. Jak ja mam go powstrzymać? Nie, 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 nie. Dobra, zamykamy. Dobra. Jest druga rano. Czy uda mi się przeżyć ten dzień? To będzie ciężka przeprawa.
Użyjemy trackera, mam nadzieję. Okej, jest tutaj. Wow. Może mnie dopaść. To niedobrze. Znowu tu idzie do mnie, no co za koleś. Dobra. Cały czas jest trzecia w nocy, czy rano, czy jak to tam zwał. Lepiej, żeby nas tu nie dopadł, bo będzie grubo. Okej. Tracker. Okej, jest dopiero w kafeterii, ale zbliża się nieubłaganie do nas. Oho. Dobra, zamykamy właz. Nie ma. O mój Boże, słyszeliście to? Jesus Christ. Kamery poproszę. Mapa. A, jest dopiero tam, przy kamerze pierwszej. Tu gdzieś powinien być. Czekajcie, bo jak tu jest na mapie? Pierwsza. W engine jest kamera czwarta. Sprawdźmy. Jest tu. Jest ten impostor cały. Dobra, ale mam nadzieję, że nas nie zje, bo będzie problem. Dobra, użyjmy trackera. O nie. Zbliża się, zobaczcie. Dobra. Mamy czwartą rano. Mam nadzieję, że przeżyję tę noc z impostorem. Ojejku. Sprawdźmy kamery. Gdzie jest mapa? Okej, w kafeterii, kamera siódma. Okej, tu jest, jak widzicie. O matko, nie jest tak źle. Co, on się już zbliża? Dobra, zamykam to. Niemożliwe. Tak szybko? Tak szybko się do nas zbliżył? Dobra, idzie do kamery pierwszej, mam nadzieję, tak. Będziemy go tu śledzić. Okej, jest tutaj. Okej, sprawdźmy mapę. O nie, nie będziemy wiedzieć, co się dzieje. Idzie znowu. Znowu nadchodzi, no co za koleś, no. Szybko zamykamy drzwi. Ło, 5:00 rano, chyba przeżyjemy tę noc. Miejmy nadzieję. Wiecie, trzeba odświeżyć nam czujnik, bo bez tego ani rusz. Okej, idzie do kamery pierwszej. Tu powinien się nam pojawić za niedługo.
Kamera trzecia, czwarta? To jest w engine. No dobra. Chociaż tyle dobrze. Szósta rano.
Oh my god, this game. I'm a cheetah.
Okej, mamy noc drugą. Jest dwóch impostorów. Alarm się często psuje. O mój Boże. No nie gadajcie, że mamy dwóch teraz. No to ładnie. Jak ja to przeżyję? Okej, tu jest jeden. Jesus Christ. Jest żółty impostor teraz. Jesus Christ. Musimy uważać, to będzie ciężkie. Dobra, zamykam ten pokój, nie ma. Patrzcie. Okej, tu chodzą. No dobra. To mi da czas, żeby zrestartować te drzwi, mam nadzieję. Dobra, oni sobie gdzieś tam poszli. No dobra, był czerwony. Żółty jest w cam 8. To jest tu. No dobra. Drzwi będziemy mogli używać w razie czego. Szybko zamykamy to. Sprawdzamy. Okej, wyszli stąd. Dobra, dobra. Którą mamy godzinę? Pierwsza dopiero. Jezu, jak my to przeżyjemy. A jak drzwi nam się zrestartują, to co będzie? Oj, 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 oj. Ciężko. Nie widzę ich w ogóle na kamerach. Szybko użyjmy. Dobra, oni są gdzieś tam z tyłu. Okej, okej. Jakoś to przeżyjemy. Poszedł do nawigacji, ten do engine'a. Okej, czerwony się tu nam... Obstawiam, że czerwony nam tu będzie coś robił. Cam 1. Uwaga. Okej, na razie tu nie idą. Żółty idzie. Nie, dobra, omijają to. O matko. Ciężko, ciężko. Chyba czerwony do nas idzie. Dobra, zamykam to od razu, ani się nie patrzę. Mamy drugą. Gdzie tam do szóstej? Jeszcze godzina, trzeba czekać. O kurka. Trochę się boję.
Dobra, zamykamy to. Jesus Christ. No nie, idzie do mnie. Drzwi się otworzyły. O kurka. Masakra.